Przygotuj się do kariery w dynamicznym świecie I T. Wybierz technikum informatyczne. Technik informatyk jest zawodem dwukwalifikacyjnym, więc w cyklu kształcenia przewidywane są dwa państwowe egzaminy zawodowe. Pierwszy umożliwia sprawdzenie wiedzy i umiejętności w zakresie administracji i eksploatacji systemów komputerowych, urządzeń peryferyjnych i lokalnych sieci komputerowych. Drugi będzie dotyczył tworzenia i administrowania stronami i aplikacjami internetowymi oraz bazami danych. Wiemy, że technologie informatyczne są jednymi z najszybciej rozwijających się dziedzin na świecie. Aby zapewnić uczniom aktualną wiedzę, baza dydaktyczna Zespołu Szkół Zawodowych i Placówek jest ciągle dostosowywana do bieżących trendów i innowacji. Mamy świadomość, że programy nauczania podlegają ciągłym zmianom w związku z nowymi wytycznymi ministerialnymi, potrzebami rynku pracy czy rozwojem samej dziedziny informatyki.
Aby zapewnić uczniom aktualną technologię i wiedzę, a także w związku z nowymi wymogami określonymi we wskazaniach Centralnej Komisji Egzaminacyjnej w zakresie wyposażenie stanowisk egzaminacyjnych na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego szóstego, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dokonaliśmy modernizacji pracowni montażu i eksploatacji lokalnej sieci komputerowej oraz doposażyliśmy bazę dydaktyczną nowym sprzętem sieciowym.
Zakres modernizacji objął wykonanie nowej instalacji elektrycznej i oświetlenia, budowę ściany działowej, montaż drzwi, prace malarskie, wykonanie projektu i montażu okablowania strukturalnego sieci komputerowej, zakup wyposażenia pracowni i sprzętu sieciowego.
W realizację tego przedsięwzięcia zaangażowanych było wiele osób, między innymi dyrekcja Zespołu Szkół Zawodowych i Placówek, Rada Rodziców, pracownicy administracji, pracownicy obsługi oraz nauczyciele i przede wszystkim uczniowie klas technikum informatycznego. Dużego wsparcia udzielił organ prowadzący szkołę, to jest Zarząd Powiatu Nowotarskiego, Powiatowe Centrum Oświaty oraz pracownicy Biura Obsługi Informatycznej.
Zapraszamy do obejrzenia krótkiej relacji. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Modernizacja sali dwieście dziewięć, czyli pracowni montażu i eksploatacji lokalnej sieci komputerowej. Sala dwieście dziewięć, dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia cztery dni temu.
Czyli w roku dwa tysiące szesnastym. Lekcja informatyki. Turniej gier. Maj dwa tysiące siedemnastego roku. Projektowanie sieci komputerowych. dwa tysiące osiemnasty rok. Czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty rok. Sala przygotowana na egzamin z kwalifikacji. Montaż i eksploatacja systemów komputerowych, urządzeń peryferyjnych i sieci. Czas na zmiany. Technikum informatyczne to miejsce, gdzie nauka staje się przygodą. Etap pierwszy. Koncepcja i planowanie. Istniejące pracownie informatyczne. Zwiększenie powierzchni pracowni o pięćdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Planowanie przestrzeni i projekt wnętrza. Ma być estetycznie, funkcjonalnie i przyjaźnie. Cel i założenia. Pracownia wyposażona w jednoosobowe stanowiska umożliwiające indywidualne wykonywanie zadań, spełniające wymagania wynikające z przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy, ochrony przeciwpożarowej oraz ochrony środowiska. Projekt instalacji elektrycznej. Wyobrażasz sobie, że szesnastoosobowa grupa informatyków do podłączenia wszystkich urządzeń na lekcji potrzebuje aż stu trzydziestu gniazd elektrycznych. Etap drugi. Bierzemy się do pracy. Jeszcze czytelnia. Etap drugi. Wykonanie instalacji przez uprawnionych elektryków. Montaż tablicy rozdzielczej z zabezpieczeniem obwodu elektrycznego. Budowa stelażu do ścianki działowej. Konstrukcja ściany z kartongipsu. Szpachłowanie i malowanie. Przygotowanie placu budowy.
Budowa ściany działowej. Wykonanie instalacji elektrycznej po głębokim przemyśleniu rozmieszczenia stanowisk. Zostawiamy sobie jednak furtkę do świata książek, czyli biblioteki. Efekt. Każde jednoosobowe stanowisko uczniowskie posiada dostęp do co najmniej czterech gniazd dwieście trzydzieści woltów oraz listwy zasilającej umożliwiającej podłączenie wszystkich urządzeń. Etap trzeci. Montaż okablowania strukturalnego. Prace wykonane na tym etapie to przewierty i przebicia, montaż korytek kablowych, ułożenie kabla U T P, montaż gniazd sieciowych, zarabianie kabli w gniazdkach, montaż kabli w panelu krosowym, montaż urządzeń sieciowych w szafie rack, pomiary i testowanie sieci, montaż listew elektroinstalacyjnych. Pion i poziom to teraz nasi najlepsi przyjaciele. Szykujemy miejsce dla szafy rack. Informatycy podczas montowania gniazdek sieciowych i montażu kabla U T P w gniazdkach. Prowadząc kable w odpowiedniej konfiguracji, mamy pewność, że sygnały będą czyste i spójne. Każde stanowisko w pracowni posiada dostęp do podwójnego gniazda R J czterdzieści pięć. Zaciskarki i narzędzia uderzeniowe w rękach mistrzów. Grzeczne kabelki. Ktoś musi to wszystko pospinać. Mamy coś jeszcze do zamontowania?
W zakresie kwalifikacji I N W zero dwa technik informatyk między innymi tworzy modele i schematy lokalnych sieci komputerowych, modernizuje lokalną sieć komputerową, montuje okablowanie lokalnej sieci komputerowej, interpretuje projekty sieci komputerowych, wykonuje pomiary okablowania strukturalnego i sieci bezprzewodowych. Również wykonuje testy i analizę lokalnej sieci komputerowej. Stosuje adresację I P. Stosuje podział sieci na podsieci. Lokalizuje usterki i naprawia lokalną sieć komputerową. Etap czwarty. Przecież wszystko gotowe.
Na wyposażenie pracowni zostało zakupionych szesnaście dużych stołów roboczych.
piętnaście szaf rack to w sumie ponad tysiąc elementów. Możemy być z siebie dumni. Technikum informatyczne to miejsce, gdzie nauka staje się przygodą. Rekrutacja już w czerwcu. Zapraszamy. Etap szósty. Montaż akcesoriów. Kompletując zestaw akcesoriów stanowiących wyposażenie dziewiętnastocałowej szafy rack teleinformatycznej bądź serwerowej, musimy zacząć od listwy zasilającej, która powinna posiadać odpowiednią ilość gniazd stosownie do przewidywanej ilości urządzeń. Aby poprawić funkcjonalność szaf rack, wystarczy tylko zastosować odpowiednie akcesoria, jak półki i szuflady rack. Dzięki organizerom można bardzo łatwo utrzymać porządek we wszystkich kablach doprowadzonych do urządzeń w szafie rakowej.
Dodatkowym elementem służącym wyposażeniu i organizacji okablowania są patch panele do szaf rack, które pozwalają na umiejscowienie i organizację zakończeń przewodów. Również same szafy rack są projektowane z myślą o porządkowaniu kabli. Wszystkie kable i przewody można schować wewnątrz szafy, co ułatwia zarządzanie i utrzymanie porządku w infrastrukturze. W pracowni zadbaliśmy o porządek w szafach i nie tylko. W listwach instalacyjnych umieściliśmy także okablowanie komputerów i urządzeń peryferyjnych. Jak już zauważyłeś, technikum oferuje bardziej praktyczne podejście do przyswajania wiedzy, co jest korzystne dla osób, które cenią sobie naukę przez działanie i doświadczenie praktyczne. To może pomóc Ci w lepszym przygotowaniu się do pracy w branży I T. W zakresie kwalifikacji Inf zero dwa technik informatyk także monitoruje pracę urządzeń sieciowych, konfiguruje przełączniki lokalnej sieci komputerowej, konfiguruje urządzenia dostępu do lokalnej sieci bezprzewodowej, konfiguruje routery i urządzenia zabezpieczające typu zapora sieciowa, podłącza lokalną sieć komputerową do internetu, rozpoznaje i stosuje podstawowe protokoły routingu, tworzy sieci wirtualne. Etap siódmy. Urządzenia sieciowe.
W związku z nowymi wymogami Centralnej Komisji Egzaminacyjnej w zakresie wyposażenia stanowisk egzaminacyjnych na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego szóstego dla kwalifikacji I N F zero dwa, pracownia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wzbogaciła się o kolejne urządzenia sieciowe. Na każdym stanowisku zamontowane zostały między innymi zarządzalne przełączniki D-Link oraz routery MikroTik. Stanowiska wyposażone zostały także w zarządzalne przełączniki T P-Link oraz routery Cisco. Na zajęciach będziesz konfigurować różnego rodzaju urządzenia sieciowe, w tym przełączniki, routery i punkty dostępowe wielu popularnych producentów. Pracownia wyposażona jest także w szereg innych urządzeń sieciowych zainstalowanych w głównej szafie R A C czterdzieści dwa U.
Na zajęciach będziesz wykorzystywać także wiele innych urządzeń sieciowych. Będziesz miał możliwość zapoznania się z działaniem różnych testerów, innego osprzętu sieciowego oraz narzędzi do okablowania strukturalnego. Będziesz posługiwał się oprogramowaniem do analizy, modelowania, symulacji i emulacji sieci komputerowych. To, co do tej pory obejrzałeś, to tylko mały urywek tego, co czeka Cię na jednym z dwunastu przedmiotów zawodowych, to jest montażu i eksploatacji lokalnych sieci komputerowych. Konfigurację urządzeń sieciowych będziesz ćwiczył na przedmiocie eksploatacja urządzeń sieciowych. Oprócz nich, w zakresie kwalifikacji I N F zero dwa będziesz budować swoje kompetencje na następujących przedmiotach zawodowych. Przygotowanie stanowiska komputerowego do pracy. Eksploatacja urządzeń peryferyjnych. Naprawa urządzeń techniki komputerowej. Administrowanie serwerowymi systemami operacyjnymi. W zakresie kwalifikacji I N F zero trzy, czyli tworzenia i administrowania stronami i aplikacjami internetowymi oraz bazami danych, swoją wiedzę i umiejętności będziesz rozwijał na następujących przedmiotach zawodowych. Projektowanie stron internetowych, projektowanie i administrowanie bazami danych, programowanie aplikacji internetowych oraz przedmiotach wspólnych dla I N F zero dwa i I N F zero trzy, to jest bezpieczeństwo i higiena pracy, podstawy informatyki, język obcy zawodowy. Istnieje wiele powodów, dla których warto rozważyć naukę w technikum informatycznym. Oto kilka kluczowych argumentów. Po pierwsze, więcej konkretnych zajęć zawodowych. Technikum oferuje specjalistyczne zajęcia związane z daną dziedziną, co pozwoli Ci lepiej poznać i zrozumieć specyfikę wybranego zawodu. Po drugie, dostosowanie do rozwoju technologicznego. Program nauczania jest często aktualizowany, aby odzwierciedlić najnowsze trendy i zmiany w dziedzinie informatyki. To pozwoli Ci być na bieżąco z najnowszymi technologiami. A co za tym idzie, odpowiadać na potrzeby rynku pracy, co zwiększy Twoje szanse na zatrudnienie po ukończeniu nauki.
Po trzecie, praktyczne doświadczenie. Technikum oferuje bardziej praktyczne podejście do nauki. Także praktyki zawodowe u pracodawców pomogą Ci w lepszym przygotowaniu do pracy w zawodzie. Po czwarte, światowa rola technologii informatycznych. Żyjemy w erze cyfrowej, gdzie technologia odgrywa kluczową rolę we wszystkich dziedzinach życia. Technikum informatyczne pozwala zdobyć umiejętności niezbędne do zrozumienia, tworzenia i zarządzania technologią. Po piąte, znaczące perspektywy zawodowe. Branża informatyczna oferuje obfite możliwości zatrudnienia. Absolwenci technikum informatycznego są poszukiwani na rynku pracy, zarówno w kraju, jak i za granicą. Po zdaniu matury możesz również kontynuować naukę na studiach wyższych. Po szóste, przygotowanie do świata pracy w zespole. Współpraca jest kluczowym elementem w dziedzinie przedmiotów z branży I T. Ucząc się w technikum informatycznym, będziesz zdobywał doświadczenie w pracy zespołowej nad projektami. Po siódme, dobra baza dydaktyczna. Zapraszamy do klas Zespołu Szkół Zawodowych i Placówek w Krościenku nad Dunajcem. Naukę po szkole podstawowej możesz kontynuować w technikum i wybrać spośród technika żywienia i usług gastronomicznych, technika hotelarstwa, technika organizacji turystyki, technika informatyka lub skorzystać z oferty szkoły branżowej pierwszego stopnia i rozwijać swoje umiejętności w zawodzie kucharza. Możesz także wybrać klasę wielozawodową. Wystąpili uczniowie klas pierwszych, drugich, trzecich, czwartych i piątych Technikum Informatycznego z rocznika dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego.